Na portalu transport G Z M kropka p l możesz w łatwy sposób kupować bilety oraz planować podróż komunikacją miejską po Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii i w wybranych sąsiednich gminach. Aby założyć konto na stronie transport G Z M kropka p l, kliknij w przycisk Załóż konto. Następnie podaj swój adres e-mail i utwórz hasło według wskazówek umieszczonych na stronie. Potwierdź, że zapoznałeś się z regulaminem i kliknij w Załóż konto. Na podany adres otrzymasz wiadomość z prośbą o weryfikację e-maila. Wejdź na swoją skrzynkę e-mail i aktywuj konto. W kolejnym kroku wrócisz na stronę transport G Z M kropka p l, na której zdecydujesz, czy chcesz, by Twoje konto pasażera było imienne czy anonimowe. Konto imienne umożliwia zakup wszystkich biletów, a także daje dodatkowe możliwości przy korzystaniu z systemu Transport G Z M. Konto anonimowe będzie odpowiednie dla pasażerów, którzy chcą korzystać tylko z biletów na okaziciela. Do założenia konta anonimowego wystarczy podać swój adres e-mail i utworzyć kod PIN do autoryzacji operacji. Twoje konto anonimowe zostało założone. Decydując się na założenie konta imiennego, możesz zaimportować dane ze swojej karty Ś K U P, jeśli taką posiadasz. W tym celu podaj numer swojej karty Ś K U P, następnie wpisz hasło Ś K U P. Twoje dane zostaną automatycznie zaimportowane. W kolejnym kroku utwórz PIN, który będziesz używać do autoryzacji operacji na koncie, następnie zaakceptuj wymagane zgody. Twoje dane zostały zaimportowane, a konto imienne założone. Jeśli nie pamiętasz hasła Ś K U P, wejdź na swoje konto na portalu Ś K U P i tam kliknij Nie pamiętam hasła. Następnie postępuj zgodnie z instrukcją wyświetlaną na ekranie. Jeśli nie masz karty Ś K U P lub nie chcesz migrować z niej danych, możesz samodzielnie uzupełnić formularz oraz wgrać zdjęcie. Utwórz PIN do autoryzacji operacji na koncie i zaakceptuj wymagane zgody. Twoje konto imienne zostało założone i możesz korzystać z portalu G Z M.